No dzień dobry widzowie, witam was już w szóstym odcinku z oceniania gier typu P C D. Dzisiaj mamy grę od pana Kluski, pozdrawiam twórców i tak dalej, i tak dalej, no więc C O. Zaczynamy. Sorry, że przerwałem film, ale zostawcie tu piętnaście like dla motywacji, a jeżeli chcesz, aby twoja gra była następna, to podaj rzeczy takie jak wymienię, nazwa gry, nazwa gracza i nazwa grupy jak jest. Ja nie przedłużam i miłego oglądania. Sprawdźmy, czy działa spawn, raczej powinien. Chyba od samego początku tej serii był ten Passat i zawsze nim jeżdżę, więc od dziś to jest tradycja, żeby te auto gdzieś było. Jedziemy zwiedzić mapę, która nie jest zbyt duża. Pojedziemy na paczki, bo system paczek to coś w tej serii, więc jadymy. Jak patrzyłem na mapę, to w tą stronę był paczkomat. Patrzyłem na te domki i są za małe, ale zawsze coś i to jest ten wasz cały paczkomat. Dobra, a walić kod, wejdę tam bez kodu, hehehehehe. Dobra, nieważne, mnie tu nie było. Taki minus, że źle jest zaznaczone na mapie gdzie co jest, więc teraz jedziemy po paczki. Dobra, już jesteśmy, więc bierzemy i jedziemy, ee, co jest dobra, to chyba niestety musimy skończyć odcinek, bo to jest zbudowane.
Napoleon, what will we do? There's nothing we can do.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux.
Dobra, przejrzana gra, więc daję tej grze ocenę pięć na dziesięć, wbijcie do mojego Discorda, link w opisie, pstkeszcze jedna dawka mema.
This is Elon Musk.